Witam, pozdrawiam serdecznie. Cześć czołgiem PT-91 Twardy, Dashboard. Gotujemy sobie wodę w menażce LWP. Klasyk ma taki sentyment do takich starszych rzeczy jak menażki. No może nie manietki LWP, bo są przereklamowane, albo pałatka LWP jest bardzo fantastyczna. Opadłem motyczkę. Zagotowujemy sobie wodę do mojego kubka Helikon Tex. Nie ma to jak w lesie zew natury. Ptaszki mi ładnie ćwierkają. Myślę, że będę musiał, no, w menażce szybciej mi się gotuje niż w czajniku woda. Z tego co zauważyłem. Pozdrawiam cię, Rozmer. Także myślę, że jeszcze ale to dobrych chwil. Taka ogólna leśna rozmowa. Polecam taki kanał Echo Lasu, Krystyna Szubówna. Oczywiście rzecz biorąc, jest to bardzo dobry kanał. Wiele można się dowiedzieć o lesie, o bytowaniu w lesie, o zwierzętach, leśni mocarze, kraina tysiąca bocianów i wiele innych rzeczy. Także wiele można się dowiedzieć. Naprawdę, naprawdę także warto zajrzeć na ten kanał. O, ty ta sata. Zobaczymy, jak tam woda. No, myślę, że będę mógł już zalewać, gdyż przed nagrywaniem już gotowałem wodę. Także oj, muszę rękawicą za gorącą rączkę. Za zdrowie wszystkich leśnych towarzyszy. Niech się darzy, niech się szczęści. Też ból wszystkim leśnym towarzyszom. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dziękuję.